No to możemy nagrać próbę tak zwaną. Gotowi?
Tak.
Akcja!
Herr Kapitan, was ist das?
Ordnung muss sein! Raus!
Jawohl, Herr Kapitan. Gut, gut.
Słuchaj, co jeszcze oprócz klap damy? Klapy 15 to można jeszcze w takim samolocie, nie wiem.
Może nie, podwozie schowaj.
Pełny ciąg, pełny ciąg.
Kurs 238, klapy 15.
Jest, klapy 15.
Kurs 238. <laughs> Ja muszę.
Skup się, skup się.
Klapy 15.
Jest, klapy 15.
Kurs 238.
Już było dobrze, już było dobrze.
Dobra, to co, jedziemy jednym ciągiem.
Jedziemy jednym, a co po kursie będzie?
Te kanapki pieprzone. Gotowe?
Tak, akcja.
Kurs 238. Ja pomyliłem. Dobra,
Jeszcze raz, uwaga. Akcja.
Klapy 15. Kurs 238.
Nie, chwila.
Ciekawe, co tam dzisiaj w cateringu.
Wiesz co, mama mi dzisiaj zrobiła kanapki z baleronem.
<laughs> Jeszcze raz, jeszcze.
Dobra.
Dobre?
Jeszcze raz. No dobra, dobra, tylko że akurat kabel sobie sfilmowałem. Proszę, akcja. Jeszcze raz, dobra.
No.
Akcja.
Nie. Dobra. Dobra, jeszcze.
Dobra, teraz tak, niech on jeszcze takie ujęcie.
Przypozował, przypozował, a
Jeszcze był taki wiatr. Słuchaj, oszczędzaj siły, bo ze dwa razy będziesz musiał przebiec. Dobra, dawaj.
Tylko tutaj przejedź tu, wiesz. W twoją prawą.
Czekaj, mów mi, gdzie mam jechać. Tu mam wjechać.
No.
Tędy, tak?
Tak, no popatrz, ja mam taki kadr, że stoi samolot. O. I tu, jakbyś mi przejechał przez kadr tym.
Ja tu nic nie widzę. A widzisz tamtego teraz, czy nie?
Którego? Teraz nie, twojego nie. O, dobra. Czekaj, muszę trochę pobuję tym samolotem na boki. O, właśnie. Tylko czekaj, czekaj, nie tak bardzo, bo ci rękę widzę. Patrzę, czy...
Ten kabel może wystawiać.
Dobra, puszczaj go. <laughs> Kurde, jeszcze raz. To jeszcze troszeczkę ten, do góry nogami, tylko bliżej nas.
Poszła.
Ratujcie mnie, ratujcie! Niemcy mnie wyrzucili z samolotu i leżę tu teraz sam w śniegu, nawet nie wiem, gdzie mam kapelusz, no ratujcie!
Dobra, jadę. Kurwa. A gdybyś go tak z dołu sfilmował teraz?
Nie, teraz zawróć i jak najwolniej potrafisz leć.
No właśnie teraz nie mogę, najwolniej lecieć, bo stamtąd wyje zajebiście.
Dobra, akcja teraz leci.
Ja ci powiem kiedy, jak będziesz na wprost.
No.
No.
Rzucać?
Tak.
Patrzcie, gdzie mi się...
Dobra, mamy, jest.
Fuck.
Nie, miałeś rację, nie będzie nic widać na tym.
Proszę mi się.